Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale Prorowery.pl. Zima nam nie straszna i mimo tego, że na Podlasiu zrobiło się już trochę zimno, bo mamy aktualnie gdzieś tak minus 7, minus 8, może nawet minus 10 stopni, czuję po palcach, bo nie wziąłem rękawiczek, ale to nam nie straszne, kontynuujemy oczywiście nasze materiały także w terenie. I dzisiaj jest w ogóle ku temu bardzo fajna i wyjątkowa okazja, ponieważ mam tu przed sobą coś, o czym wspominałem przy Q&A, a mianowicie nową markę rowerów w naszym sklepie. Dzisiaj przed nami właśnie mamy markę Ridley. Dostałem właśnie pierwszy od nich rower już na testy. Niektóre sklepy już mają te rowery u siebie i niedługo także pojawią się one w internecie, w naszym sklepie internetowym. Przede mną tutaj rower Ridley Kanzo A. Jest to rower intro w ofercie marki Ridley. Mamy aluminiową ramę z karbonowym widelcem. Rower jest przeznaczony przede wszystkim właśnie na taką jazdę rekreacyjną, ale także na wyprawę, co zobaczymy bardzo konkretnie po konstrukcji, po budowie tego roweru. Oczywiście omówimy sobie no w ogóle wszystko to, co zwykle przy recenzjach rowerów omawiamy, czyli omówimy sobie najpierw specyfikację pokrótce, na co w ogóle warto zwrócić uwagę w tym rowerze, bo jest tu wiele fajnych rzeczy. Potem oczywiście porozmawiamy sobie o cenie, a na końcu powiemy sobie, dla kogo jest to rower. A więc zaczynamy. Przejdźmy do specyfikacji. Zaczniemy oczywiście sobie od ramy. Mamy ramę aluminiową z taką geometrią bardziej właśnie taką długodystansową. Nie jest to agresywny rower. Jest to bardzo przyjemny sposób poruszania się właśnie chociażby po lesie i w ogóle. Jest on bardzo komfortowy, jest dosyć długi jak na swój rozmiar, więc warto także pod tym kątem to przemyśleć. Tutaj mamy rozmiar M przed sobą, ale na mój 1,66 m dzisiaj brałbym oczywiście S-kę, ewentualnie jakbym chciał właśnie trochę bardziej agresywnie pojeździć XS-kę, więc warto się też zastosować, jeżeli ktoś wybiera sobie ten model tej ramy właśnie, zastosować się do tego, co troszkę Ridley mówi na swojej stronie internetowej, mają to bardzo dobrze rozkminione i ogarnięte na stronie producenta. No jest ogólnie bardzo przyjemnie, długodystansowo bym powiedziałbym. Oczywiście nie miałem okazji zrobić bardzo długiej jakiejś jazdy tlenowej na nim z racji no, pogody tak naprawdę, ale muszę powiedzieć, że plecy sobie odpoczywają, nie jest ciężko, mamy tą pozycję w miarę wyprostowaną, tylny trójkąt jest dosyć długi jak na tego typu rowery i muszę powiedzieć, że jest także bardzo szeroko, mam takie wrażenie, z tyłu jest stabilnie w trakcie jazdy. Na to będzie miało wpływ to, o czym zaraz oczywiście także powiem, jeżeli chodzi o konstrukcję tego wszystkiego, to bliżej powiem przy kołach. No ale jest bardzo i wygodnie, stabilnie, no i myślę, że można byłoby na tym rowerze na spokojnie, już troszkę przy bardziej sprzyjających temperaturach, robić naprawdę bardzo fajne, długie jazdy tlenowe bez zmęczonych mocno pleców. Rama jest także dostosowana oczywiście pod wszelkie wyprawy bikepackingowe. Mamy z tyłu montaże chociażby na błotniki, na bagażnik. Mamy także montaże oczywiście na buteleczki, zarówno tak jak standardowo w rowerze jest, czyli na podsiodłówce i na głównej rurze roweru, ale także pod spodem przy saporcie mamy na to także miejsce, możemy tam sobie coś spokojnie zamontować. Przejdźmy do widelca także od razu, bo jest to bezpośrednio związane. Oczywiście mamy karbon. Widelec jest w pełni karbonowy, jeżeli chodzi o widełki, rura sterowa jest oczywiście aluminiowa i tutaj także znajdziemy montaże na przedni bagażnik. Znajdziemy także właśnie bardzo dużo miejsca i to się tyczy zarówno przodu, jak i tyłu. Znajdziemy bardzo dużo miejsca na o wiele właśnie szerszą oponę. Jest to bardzo istotne z tej racji, że nawet myślę, żeby tu weszły spokojnie koła MTB w jakimś rozmiarze 2,0, 2,1, jeżeli byśmy chcieli wstawić 27,5. Aktualnie, no bliżej kół powiemy sobie oczywiście, jest to 700C aktualnie, ale naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo miejsca zarówno z przodu, jak i z tyłu. Tak jak powiedziałem, konstrukcja jest dosyć szeroka i jest bardzo mocno stabilnie. Omijmy trochę jeszcze koła na razie, przejdźmy do napędu. Mamy tutaj starego, dobrego GRX-a 400. Oczywiście rozwiązanie 2x10 w tej sytuacji. Wyższe GRX-y ma już 2,11. No co tu dużo mówić, mieliśmy już do czynienia z tą grupą na naszym kanale. Bardzo fajna grupa, oczywiście także ze sprzęgłem z tyłu. No co tu dużo mówić, no jest bardzo przyjemna, fajna. Jeżeli ktoś nas ogląda długo, to wiemy, że znalazły się także ta grupa znalazła się także w rowerze Romet Aspre 2 i mamy już z nią trochę doświadczenia. Bardzo fajna grupa, jeżeli chodzi o rowery gravelowe intro, wytrzymała i naprawdę przyjemnie pracująca. Hamulce to także grupa oczywiście GRX. Tutaj co ciekawe, producent nam w standardzie na początku nie wyposaża roweru tylko w radiatory, jeżeli o to chodzi, ale takie klocki możemy sobie dokupić później oczywiście. Też co tu dużo mówić, mamy i hydraulikę i mamy bardzo fajny system do hamowania w bardzo zróżnicowanym terenie, no i w zróżnicowanych warunkach pogodowych. No tutaj teraz na śniegu, zimą nie piszczy i muszę powiedzieć, że czuję się w miarę bezpiecznie, oczywiście pod warunkiem, że sobie nie zablokuję kół, oczywiście na śliskim. A, znowu będzie, że nie powiedziałem, support oczywiście mamy, <laughs> nie na kwadrat, bo GRX nie mamy tutaj na kwadrat opcji, a oczywiście mamy Hollowtech 2 system, więc jest także bardzo, ale to bardzo sztywno. Idziemy dalej, właśnie przejdźmy sobie do kół i do tego, co tutaj się dzieje. Shimano to nie tylko napęd, mamy tutaj trochę tego więcej, ponieważ obręcze, jak i piasty również są ze stajni Shimano. Mamy oczywiście także sztywne osie już w tym rowerze. Są to osie oczywiście dwunastki. No i muszę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę bardzo mocno czuć tutaj właśnie ten standard 110 z przodu.
Szczególnie właśnie kiedy mamy jakieś przeciążenia boczne na tym rowerze, jest naprawdę bardzo stabilnie, plus jeszcze ten cały rozstaw samych widełek, to wszystko czujemy w trakcie jazdy, jest jak najbardziej na plus. Opony Vittoria Terrain Dry. Miałem z tą marką do czynienia już w rowerach MTB osobiście i wydają mi się bardzo fajnymi oponami. Tutaj mamy ciekawą taką konfigurację w wersji dry, bo jest także wersja na bardziej mokry teren. Oczywiście po środku mamy taki klocek bardzo, bardzo nasypkie. Jest on bardzo tak zbity, mamy taki plaster miodu troszkę, a po bokach mamy szersze i większe klocki, kiedy chcemy się na przykład położyć w zakręcie troszkę bardziej, kiedy opona przechodzi właśnie na tą część styczności z ziemią. No muszę powiedzieć, że zimą trochę uślizgów łapię oczywiście, ale te boczne klocki mam wrażenie, że trzymają mnie w pionie, nie? Więc to jest bardzo fajna pod tym względem no, konfiguracja tych tutaj wszystkich klocków i tego całego bieżnika. Pozostałe komponenty są marki Forza. Mam tu na myśli sztycę, mam tu na myśli mostek, kierownicę i siodełko. A i na koniec, przed samą ceną, to powiem jeszcze jedno, że to malowanie, nie widać może tego ani na zdjęciach, ani teraz na filmie, ale ono jest po prostu śliczne. Jest bardzo dobrze wykonane, jeżeli chodzi o te elementy właśnie tutaj, te niebiesko-granatowe, one są takie wypuklone, są nad tym lakierem głównym i to jak przejdziemy palcem, to tak fajnie się czuje. Te napisy wszystkie też są no, najwyższej jakości, co też będzie miało odzwierciedlenie w cenie, o której teraz. Przejdźmy teraz do ceny. Rower Ridley Kanzo A według producenta kosztuje 7100 zł w tej konfiguracji. Ciekawostką jest to, że właśnie w ogóle zamawiając Ridleya możemy sobie wybrać do sklepu, możemy sobie właśnie wybrać grupę napędu, która będzie zainstalowana w rowerze. Tutaj akurat mamy GRX-a, GRX-a 400 i ten właśnie ta konfiguracja kosztuje 7100. Poszczególne konfiguracje będą się różniły już później, im wyżej z GRX-em, tym mniej więcej tam nam 1000, czasami trochę więcej dojdzie w cenie roweru. Dostajemy zwykle tę samą ramę, te same wszystkie komponenty, ale możemy sobie właśnie tutaj wybrać także napęd. Jak sobie wejdziecie na stronę producenta, to też to zobaczycie. Ciężko mi będzie uniknąć porównań przy cenie do Aspre 2, tak? No bo mamy tak naprawdę bardzo podobną konfigurację, wręcz, wręcz bliźniaczą, a jeżeli chodzi o napęd i to, co ten rower oferuje. Oba rowery stawiały sobie na cel także długodystansowość i taką komfortową jazdę. Więc co tutaj mamy na plus i co oferuje ten rower więcej w wypadku niż oferuje chociażby Aspre 2.
No przede wszystkim mamy o wiele lepszej jakości lakier, w ogóle malowanie, to powiedziałem już na końcu, właśnie specyfikację, ale warto zwrócić właśnie na to uwagę. To jest taka no, pierwsza rzecz w tej kwestii. Czujemy w ogóle, że mamy rower właśnie odrobinę z wyższej półki i czujemy to w trakcie także jazdy, jeżeli chodzi o pracę, o geometrię. Ten rower jest naprawdę bardzo, bardzo przemyślany. To jest tak jakby pierwsza rzecz. No druga rzecz tutaj jest to, żeby producent także bardzo mocno zadbał, ażeby jak największa kompatybilność i w ogóle personalizacja roweru pod użytkownika była o wiele, wiele wyższa. Zwróćmy uwagę, że to też jest model z 2021 roku, a Asper 2 też mieliśmy z 2021. No i tutaj mamy praktycznie dodatkowo jeszcze te montaże chociażby na bagażnik, na akcesoria, na przód, na tył, pod spodem, pod ramą. Mamy także miejsce na dodatkowy element, który możemy sobie zastosować. Jeżeli ktoś nie ma pomysłu, co tam na dół wsadzić, to można uchwyt na banana, polecam, jest coś takiego. I tak dalej. No i przede wszystkim mamy bardzo dużo możliwości personalizacyjnych, jeżeli chodzi o dobór ogumienia i koła. W gravelach jest to rzecz no, bardzo istotna, bo jeżeli chcemy pojechać w naprawdę ciężki teren, ale chcemy mieć ten rower wyprawowy, packingowy i chcemy zachować sobie ten baranek z przodu, możemy sobie załadować oponę 27,5 cala, takie koło, taką obręcz na tą samą piastę tak naprawdę. Zbudować sobie możemy właśnie takie koła, jednak jeżeli mamy 700C, chcemy zostać przy tym rozmiarze, no to w takim razie doładujemy tak naprawdę, możemy sobie zwiększyć tak jakby rozstaw tutaj koła, szerokość opony możemy wstawić o wiele, wiele szerszą. To są takie plusy, co rower naprawdę nam tutaj daje. No i w ogóle no, on jest cudny, jest piękny. Wydaje mi się, że także będzie się wyróżniał na tle innych rowerów na ulicy. Warto się naprawdę także na nim, wydaje mi się, pokazać najzwyczajniej w świecie. Więc no, myślę, że cena jest jak najbardziej tutaj pod tym kątem uzasadniona, bo rower daje nam troszkę więcej, no, za także troszkę większe pieniążki. No i odczucia z jazdy i takie także naprawdę podsumowanie, dla kogo jest ten rower, tak naprawdę dwie grupy znowu. Po pierwsze osoby, które szukają roweru długodystansowego, uniwersalnego, wszystko to, co niesie tak naprawdę gravel. Tutaj pod tym kątem mamy zachowanego baranka, jeżeli lubimy tę kierownicę, ten układ, a chcemy pojeździć w terenie, nie ma problemu. Ten rower świetnie sprawdzi się na długich, tlenowych jazdach, sprawdza się, no jak widzimy, także zimą, nie ma problemu pod tym kątem. No i druga sprawa jest taka, że drugą grupą taką osób Drugą grupą osób będą ci, którzy szukają gravela do wypraw. Bardzo skoncentrowana grupa, grupa konkret, ponieważ no, mamy co zamontować, gdzie zamontować, możemy sobie spersonalizować rower do własnych podbojów. Jeżeli będziemy mieli więcej asfaltu, węższe opony, jeżeli będziemy mieli więcej lasu, więcej terenu, nawet jakieś błocko, korzenie, ładujemy oponę MTB na takiej zasadzie. No i w ogóle mamy wszędzie miejsca praktycznie możliwe na montaż, jakiś sakw bagażników, elementów w ogóle na ramie i tak dalej. Więc to są takie dwie grupy, dla których myślę ten rower byłby skierowany. Też to będą oczywiście osoby, które nie boją się odrobinkę dosłownie więcej wydać na rower. Tak jak mówiłem, są jeszcze droższe wersje i one będą się różniły napędowo. To także nie jest ostatni rower Ridleya tutaj na kanale, ani także w naszym sklepie. Wejdźcie sobie na stronę producenta, popatrzcie, co tam jest. Taką ciekawostkę też powiem, jeżeli chodzi w ogóle o Ridleya i o producenta, to ma <laughs> na przykład szosę, nie szosę, gravela Aero w swojej ofercie. Producent także tworzy właśnie rowery szosowe dla proturów. Naprawdę proskie, bardzo fajne rowery. A także ma w swojej ofercie również rower MTB cross country, hardtail i także w pełni zawieszony z tylnym także amortyzatorem, więc sprawdźcie go sobie tak już z własnej czystej ciekawości. Oczywiście na stronę producenta, jak i do naszego sklepu odsyłam w opisie filmu. I słuchajcie, z racji tego, że jest mega zimno, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach, w ogóle co myślicie o tym rowerze. Ja z racji tego, że jest mega, mega zimno, się z Wami w tym momencie żegnam. Mówił do Was Kuba, trzymajcie się ciepło, cześć!